Od początku mi coś nie pasowało. Czemu Belfast? Miał być Dublin? Stolica Irlandii, tak? Nawet stolica Irlandii, jedziemy do Dublina, będziemy nagrywać. I katedra Świętego Patryka miała być zamek w Dublinie, destylarnia Jamesona. I co ja teraz powiem? Że co? Że Belfast to mi się kojarzy z piosenką z lat 70. Co, Boney M to nagrało, czy coś, co? Tyle powiem? Puszczą nas w ramówce na pewno z tego powodu. Powiem więcej, to Grand Press jest nasz i skończy się to mniej więcej tak, że będziemy chyba w fakcie na pierwszej okładce za ten reportaż. Ja nie wiem, co my tu robimy. Dzwonię do wydawcy, przecież to nie tak miało być, nie? No i co ja mam teraz zrobić? Ani nie mam żadnego skryptu, nie przygotowałem nic. Taksówka i booking czekają na lotnisku w Dublinie i co? A sam sobie improwizuj, co ja mam teraz tu nagrać i co ja wam przywiozę? A, dobra, nara, no, nara. No ale że co mówiłeś? To w ogóle wiesz, że ja płacę za tą rozmowę, jak ty do mnie dzwonisz? Bo sobie sprawdziłem, 19 groszy za minutę. To nie są małe pieniądze i ja za to płacę. Powiedziałeś, Maciek się wysypał, skoczysz, zrobisz fajny materiał, 2 dni, polecicie do Irlandii, będzie fajnie. Tak. Dzwonisz, nudzisz mnie, dobrze, że jest po sezonie, zarezerwowałem sobie jakąś kwaterę, coś tam znalazłem na nocleg, 3 walizki sprzętu taszczę, w autobusie jadę, nie? No zrobię, no i co, a co z tego będzie? Myślisz, że to coś dobrego będzie z tego? No to będziesz montował, życzę ci powodzenia w montażu tego. Ja się tym <laughs> zajmował nie będę, no nie mam nawet zamiaru, powiem ci, bo ja już widzę, co z tego będzie, no. No też życzę ci miłego dnia, trzymaj się, no. Belfast. Pierwsza myśl, stolica Irlandii Północnej. A mi to miejsce kojarzy się z zupełnie czymś innym. Pewien utwór z lat 70. Piosenka o konflikcie, o przemocy, o zawirowaniach politycznych autorstwa Boney M. To właśnie tak wygląda historia tego miejsca u schyłku XX wieku.
Zimno jest tu strasznie. O. Zmierzając szlakiem kultury i sztuki Belfastu, dotarliśmy do oto tej rzeźby wielkiej ryby. Być może to jesiotr, a być może nie. Tego nie wiem. W oddali zauważyłem Big Bena. Ostatni raz, kiedy sprawdzałem, znajdował się w Londynie przy Tamizie. Może od tego czasu coś się zmieniło. Za chwilę tam podejdziemy i sprawdzimy. Wracając jednak do naszej rzeźby, tej ogromnej ryby, ponieważ skupiajmy się na rzeczach ważnych i istotnych. Z racji tego, że rybka lubi pływać, myślę, że it's time to have some Irish coffee. Przepraszam bardzo. Zachłysnąłem się tym miejscem, odkąd wyszedłem z lotniska. Myślę, że to czas na irlandzką kawę.
Ale Irlandia Północna to nie tylko Belfast, zwany również miastem murali. Dlatego zabierzemy Was w wspaniałą podróż. Zwiedzimy północne wybrzeże Irlandii Północnej. Pokażemy Wam lokalizacje znane m.in. z gry o Tron, a naszą przygodę zakończymy wizytą na grobli Olbrzyma. Poszło, nie? Okay.
Mamy.
Dobra. Dobrze się udało te bilety na tą wycieczkę kupić.
No, w ostatniej chwili.
Bo tak to byśmy gówno zobaczyli, gówno byśmy pokazali, tak to za parę euro się objedzie, nagramy parę kadrów i wyślemy Maćkowi do poskładania, nie? Funty? Czy powiedziałem funty czy euro? Funty, nie? Kartą płacę, nie zauważyłem, ale nieważne.
31 maja 1911 roku. To właśnie tutaj w Belfaście, może nawet w tej stoczni, zwodowano statek, który rok później trafi na pierwsze strony wszystkich gazet w całej Europie i na świecie. 100 lat po jego katastrofie, w 2012 roku wybudowano tutaj Muzeum Titanica. Ostatni raz, kiedy sprawdzałem, Titanic leżał dalej na dnie Atlantyku. Rzucam jopka, mówię Makao i sprawdzam.
Have you ever seen the rain? Tym cytatem z utworu Roda Stewarta żegnamy się powoli z Belfastem i z Irlandią Północną. Mam nadzieję, że z przyjemnością towarzyszyliście nam w tej podróży, ale pamiętajcie, Belfast, jak i cała Irlandia Północna, to nie tylko zwiedzanie i podróżowanie, oglądanie atrakcji, to także nocne życie, które tutaj możemy zobaczyć, to liczne puby z muzyką na żywo, to ludzie, których możemy spotkać i emocje, które możemy przeżyć. Ale tego wszystkiego nie zobaczycie w tym wideo. Do zobaczenia na gigancie.
Co się wydarzyło w Belfaście, zostaje w Belfaście.